Cześć, słuchajcie, dzisiaj musi być krótko i szybko, bo musicie zdążyć obejrzeć to wideo, przemyśleć temat i jeszcze podjechać do sklepu ogrodniczego, żeby sobie to cudeńko kupić. A co to jest to cudeńko? To słuchajcie, jest kalina, ale nie jest to ta kalina, taka najpopularniejsza, buldenesz, o której mogliście pomyśleć. To jest kalina angielska. I dlaczego trzeba ją mieć? Bo ona, słuchajcie, nieziemsko, fantastycznie, fenomenalnie pachnie. To jest słodki, taki ciężki, intensywny zapach, taki powiedziałabym trochę odurzający. Pachnie przez pół ogrodu, zwłaszcza jeżeli słonko przygrzeje te kwiaty. Jak ja projektowałam sobie tę rabatę z hortensjami, z kalinami, to miałam taką chwilę zawahania, czy ta kalina nie będzie za daleko od domu, no bo lubiłabym, żeby mi pachniało koło domu. No ale tutaj miało lepsze miejsce, bo półcieniste. No i słuchajcie, i teraz wiem, że wcale to nie jest za daleko od domu. Do domu jest kawał drogi, a ona i tak, i tak, jak wieje w tamtą stronę, to ten zapach tam wiatr donosi. Ona naprawdę tak bardzo mocno pachnie. Powiedziałabym, że gdyby ona rosła przy samym domu, to chyba by było po prostu za mocno. No ale jest to naprawdę cudowny zapach. No nie kwitnie ona niestety jakoś bardzo długo, to znaczy to nie jest aż tak krótko jak na przykład, no nie wiem, wiśnie japońskie, tak, które cyk, 2 dni i nie ma, jak wiatr zdmuchnie. To będzie kwitło 2-3 tygodnie, zależy oczywiście od pogody, jak będzie bardzo gorąco, no to niestety te kwiaty trochę szybciej zmarnieją. Bardzo wcześnie się w ogóle liście rozwijają na tej kalinie. No a właśnie zaraz potem kwiaty, one najpierw w pączuszkach są takie leciutko różowe, potem się rozwijają do białych i całe te kwiatostany, no właśnie tak sobie pięknie wyglądają, jest ich dużo. Powiedziałabym, że to jest taka roślina do jakichś większych kompozycji, to znaczy nie jako solitar na środku trawnika, no bo ona wygląda bardzo fajnie, ale teraz jak kwitnie, jak przekwitnie, no to dobrze by było, żeby tutaj grało dookoła niej coś innego, co będzie ładniej wyglądać, jak to już przekwitnie. Co jeszcze warto wiedzieć o tej kalinie? No dorasta, tak jak widać, mniej więcej do 2,5 do 3 metrów. Potrzebuje miejsca słonecznego albo półcienistego, niestety dość żyznej gleby. Z tym się trzeba liczyć. Z kłopotów, jakie możecie z nią czasami mieć, albo nawet nie czasami, <clears throat> to są mszyce. No niestety mszyce uwielbiają kaliny. Pewnie duża, duża część z Was to już wie. Ja z nimi tutaj specjalnie nie walczę, więc jeżeli tych mszyc jest naprawdę bardzo duża plaga i one mi zniszczą liście, no to na szczęście te liście potem w sezonie odrastają, więc nie ma dramatu. W ogóle warto wiedzieć, że te liście się pojawiają na tej kalinie bardzo wcześnie wiosną. Ona rzeczywiście szybko rusza, więc dużo rzeczy jeszcze w ogóle się nie zdąży obudzić, a ona już ma liście i już się zaczynają te kwiatostany na niej formować. Jeszcze mogę dodać jedną rzecz, mianowicie taką, że można tę kalinę przycinać, z tym, że można to zrobić dopiero po kwitnieniu, nie wczesną wiosną i nie jesienią, bo po prostu wtedy obetniecie pąki kwiatowe, które się już zdążyły zawiązać, więc po kwitnieniu ją tniemy.
Natomiast, żeby nie było za łatwo, słuchajcie, to to nie jest jedyna kalina, która tak fantastycznie pachnie. Pachnących gatunków kalin jest całkiem sporo. Pierwsza, o jakiej nie mogę nie wspomnieć, to jest Viburnum bodnatense, czyli kalina bodnacka, co jest strasznym łamańcem językowym i ona kwitnie nieprzyzwoicie wcześnie. Ona kwitnie jeszcze nim wszystko inne zacznie się budzić, jeszcze przed rozwojem liści. Jej kwiaty są różowe, jasno-różowe. Jest ich troszkę mniej, te jej kwiatostany nie są aż tak efektowne, ale i tak wyglądają świetnie, jak jeszcze zupełnie nic innego w ogrodzie nie ma, to naprawdę z daleka widać te jej kwiaty. Jak słonko je ogrzeje, no to bardzo pięknie też pachną. Ona potrafi zakwitnąć w lutym, potrafi zakwitnąć w marcu, potrafi też zakwitnąć, słuchajcie, w grudniu. Jeżeli jest taka sprzyjająca pogoda, że był mróz, potem jest trochę odwilży, no to ona wtedy wyłażą te kwiatki. Jak spadnie na nie śnieg, to się w ogóle nie należy przejmować, jak je przymrozi, no bo jeszcze wiosną ona i tak, i tak <laughs> wróci do życia. Są jeszcze inne kaliny, takie bardziej wiosenne, a nie <laughs> zimowe. Na przykład kalina Eskimo, która jest zdecydowanie niższym krzewem, ale kwiatostany są również takie kuliste, białe i pachnące. Jest też kalina burkuda, czyli Viburnum burkwoodii, i ona jest już zdecydowanie wyższą wersją, bardziej rozmiarami przypomina tę angielską niż tę Eskimo i kwiatostany również białe, kuliste i mocno pachnące. I tamte dwie kaliny mają jeszcze taką ogromną zaletę, że ich liście są takie ciemnozielone, błyszczące, takie skórzaste wręcz i one są półzimozielone, czyli jeżeli zima nie jest bardzo surowa albo w ogóle rosną w jakimś cieplejszym regionie kraju, to mogą nie zrzucić liści na zimę. No to w naszym klimacie, umówmy się, jest to całkiem spora zaleta. Jest też kalina koreańska Viburnum carlesii, także trochę tych kalin pachnących jest. No i właśnie dlatego trzeba teraz szybko polecieć do sklepu ogrodniczego. Posłuchajcie, oprócz tego, że mamy te ileś gatunków, a ja i tak naprawdę nie wymieniłam wszystkich gatunków kalin pachnących, ponieważ tych gatunków i tak jest sporo, to jeszcze w ramach tych gatunków dla utrudnienia są odmiany. W związku z tym dobrze jest podjechać do jakiegoś miejsca, gdzie mają spory wybór krzewów, żeby sobie wsadzić nos w taką kalinę, żeby powąchać, który z tych zapachów pasuje Wam najbardziej. No i właśnie trzeba to zrobić teraz, dlatego tak poganiam. I sobie gdzieś taką kalinę na rabatę wkomponować naprawdę warto. Ale też powiedziałam, że to nie są wszystkie kaliny pachnące, które są, ale to nie znaczy, że wszystkie kaliny są pachnące, bo na przykład ta kalina, którą bardzo lubię i jest super piękna i ona mogłaby być soliterem na trawniku, bo jest taka rozłożysta, pozioma i te kwiaty tak siedzą na czubkach gałęzi, jeszcze potem są owoce. Swoją drogą możecie obejrzeć o tym wideo, jak chcecie ją zobaczyć w pełnej krasie, bo jest naprawdę cudna.
To jest kalina japońska i ona wygląda świetnie, no ale ona niestety nie kwitnie. No coś za coś, chyba nie możemy mieć pełni <laughs> szczęścia i wszystkiego naraz. Więc uważajcie, no właśnie, część jak kwitnie i pachnie, to pachną bardzo mocno, a część jest tylko piękna. Też powinno nam to wystarczyć. Więc zachęcam do obejrzenia tego wideo o tej kalinie japońskiej. Jeżeli nie chcecie, to wasza strata. Zachęcam też do zostawienia mi jak zawsze subskrypcji i lajka pod tym wideo i do zobaczenia następnym razem.